Czy w Twoim domu pojawiły się niepokoje? Czy Twoja rodzina doświadcza trudności, które odbierają Wam radość i poczucie bezpieczeństwa? A może czujesz, że nad Twoim życiem krąży cień lęku, chorób i problemów, które niszczą Twój pokój serca? Bracie i siostro, to nie przypadek, że jesteś teraz na kanale Światło Modlitwy. To jest moment, w którym Matka Boża Częstochowska pragnie przyjąć Twoje troski i otoczyć ochroną Ciebie, Twoją rodzinę i Twój dom. Od wieków jej spojrzenie z jasnej góry jest źródłem pokoju i nadziei. Ile razy naród polski uciekał się pod jej płaszcz w czasie wojen, trudności, zagrożeń. Ile razy rodziny, które zawierzyły się jej, doświadczyły niezwykłej pomocy. Dziś także ona staje u drzwi Twojego domu i mówi: nie bój się, jestem z Tobą. Twój dom należy do mnie, a Twoja rodzina jest w moim sercu. Modlitwa o ochronę domu i rodziny. Matko Boska Częstochowska, Królowo Polski i Matko nasza, przychodzę dziś do Ciebie, by oddać Ci mój dom i moją rodzinę. Wejdź do każdego pokoju, do każdej sytuacji, do każdej relacji między nami. Zabierz od nas kłótnie, zazdrość, brak zgody. Uchroń nas przed chorobą, przed nieszczęściem, przed złem, które próbuje wniknąć w nasze serca. Maryjo, otocz nas swoim płaszczem i ukryj w Twoim niepokalanym sercu. Niech nasz dom stanie się miejscem modlitwy, miejscem pokoju, miejscem miłości.